Szanowni Państwo, chcielibyśmy rozpocząć od odśpiewania hymnu naszego festiwalu i w związku z tym prosimy na scenę wszystkich uczestników. Zapraszamy!
Polacy i Włosi kochają muzykę, więc dobrze, że nadszedł czas, gdy po raz kolejny festiwal w Wyrzysku rozbawił każdego z nas. Bella canzone italiana jest festiwalem bratnich dusz. Greve i Chianti oraz Wyrzysk przekonały się o tym już. No a La Scarpa Italiana, ten symboliczny włoski but, niech będzie laurem dla każdego, kto nie pomyli słów i nut. Teraz zapraszamy do wspólnej zabawy, klaszczemy w raz dwa. Wyrzyski festiwal kuźnią twojej sławy, tak wiele radości nam da. Bella canzone italiana jest festiwalem bratnich dusz. Greve i Chianti oraz Wyrzysk przekonały się o tym już. No a La Scarpa Italiana, ten symboliczny włoski but, niech będzie laurem dla każdego, kto nie pomyli słów i nut. Bella canzone italiana jest festiwalem bratnich dusz. Greve i Chianti oraz Wyrzysk przekonały się o tym już. No a La Scarpa Italiana, ten symboliczny włoski but, niech będzie laurem dla każdego, kto nie pomyli słów i nut, kto nie pomyli słów i nut, kto nie pomyli słów i nut.
Dziękujemy serdecznie. Teraz poprosimy panią burmistrz Wyrzyska, panią Marię Bratkowską, o uroczyste otwarcie festiwalu.
Szanowni Państwo, minął rok i spotykamy się po raz kolejny na wspaniałej imprezie, jaką jest nasz Wyrzyski Festiwal. Chciałabym serdecznie powitać wszystkich tu zgromadzonych, a w szczególności witam starostę pilskiego, pana Tomasza Bugajskiego. Witam przewodniczącego Rady Miejskiej w Wyrzysku, pana Stefana Rymera. Jak również bardzo serdecznie witam radnych Rady Miejskiej w Wyrzysku. Witam panią burmistrz Łobżenicy, panią Halinę Dobert. Zaprosiliśmy wszystkich burmistrzów z okolicznych miast i gmin. No, mam nadzieję, że jeszcze do nas dotrą, że obowiązki pozwolą im też cieszyć się razem z nami tą wspaniałą imprezą. Witam również jury konkursowe pod przewodnictwem wspaniałego artysty pana Andrzeja Rybińskiego. Bardzo serdecznie witam przybyłych na festiwal uczestników wraz z opiekunami. Witam również przedstawicieli mediów, którzy rejestrują dla nas ku pamięci to nasze przedsięwzięcie. Bardzo serdecznie witam publiczność zgromadzoną tu w, amfite- w amfiteatrze i na obrzeżach tego amfiteatru. Tam też będą doskonale słyszeli. Mam taką nadzieję.
Życzę wszystkim uczestnikom i wykonawcom jak najwięcej sukcesów i miłego pobytu w naszym mieście. Teraz poproszę pana starostę, aby wespół ze mną otworzył festiwal.
Tu u Rafała?
No. To znaczy nie mówię, że u Rafała. Gdzieś koło Rafała dwa statywy,
A skąd on ma strzelać?
On ma ze stadionu.
Aha, ale stąd.
Ale wiesz, Ludzie stoją tu.
No, też racja.
Tam, tamten, więc po co tam ma mieć na stadionie to? Jak tam jest boisko, cały parking, ludzie tu stoją. Jak to, jak to brzmi?
Kolejny raz spotykamy się w Wyrzysku w tak pięknej imprezie ósmej kolejnej już La Scarpa Italiana. Pogoda jest taka, jaka jest, ona zawsze nam lubi płatać figle, ale przecież my jesteśmy silniejsi od pogody i tyle osób już przyszło. Jestem przekonany, panie burmistrzu, że dotrze jeszcze dużo więcej, bo sami wykonawcy, którzy za nami w tej chwili stoją, są tą klasą sami w sobie i jury, które będzie oceniać, że ten festiwal ma już swoją markę, ma już swój urok, jest bardzo znanym festiwalem nie tylko w powiecie pilskim. Gratuluję pani burmistrz przede wszystkim konsekwencji, że ten festiwal dalej trwa i on będzie trwał, myślę, że zawsze. Nie ukrywam, że spoglądamy takim okiem troszkę zazdrosnym, jak go wkomponować do wspólnego festiwalu powiatu pilskiego, ale wiem, że Wyrzysk się będzie bronił, żeby to był tylko jego ten festiwal. I uważam, pani burmistrz, że ten ósmy festiwal pięknej piosenki La Scarpa Italiana będziemy uważać za otwarty.
Bardzo serdecznie dziękuję pani burmistrz i panu staroście za uroczyste, oficjalne otwarcie ósmego Festiwalu La Scarpa Italiana. Chciałbym teraz na scenę zaprosić dyrektora artystycznego tego wydarzenia, pana Jana Margowskiego.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja w ogóle nie dopuszczam do siebie myśli, że my przegramy z tą pogodą. Zawsze było tak, że jak padało, to gdzieś tam na końcu, a w ogóle były takie dni piękne, że musieliśmy tą tutaj, to proscenium polewać wodą, ponieważ tancerką zespołu Abracadabra z Mirosławca aż się nogi odparzały. Witam Was bardzo serdecznie. Cieszę się, że na scenie jest tylu wykonawców, że za chwilę usłyszymy bardzo piękne piosenki włoskie, te, które bardziej znamy, te, które e, będą dla nas nowe. Proszę Państwa, e, zakwalifikowaliśmy dwadzieścia osiem podmiotów wykonawczych. Dzisiaj usłyszymy je, a młodzież reprezentuje Wrocław, Poznań, Wałcz, Chodzież, Szczytniki, Kalisz, Czerwona, Kokonek.
Złotów, Bielsko-Biała, Szczecin, Głogów. Proszę Państwa, a więc są to praktycznie miejscowości z całej Polski, co nas bardzo cieszy. Nasz festiwal jest znany w Polsce, no i kiedy przebywam na innych festiwalach, jest mi miło, kiedy młodzież mówi, że oni się do Wyrzyska wybierali. I proszę Państwa, wybrała się cała wielka grupa. Brawo dla nich. Eee... Spotkałem się kiedyś z Andrzejem Rybińskim i mówię do niego: Andrzej, no mamy taki fajny festiwal, to jest piosenka włoska, a mówi, wiesz co, ja też śpiewam po włosku. No mówię, Andrzej, w takim razie nie widzę tutaj innej możliwości, jak tylko ta, żebyś do nas przyjechał. Proszę Państwa, dzisiaj będzie oceniał jako przewodniczący jury znany piosenkarz, kompozytor Andrzej Rybiński. Witamy Cię, Andrzeju, serdecznie. Dla tych z Państwa, którzy mają pytania, czy Andrzej Rybiński będzie sprzedawał płyty, czy Andrzej Rybiński będzie rozdawał autografy, odpowiadam, tak, jutro mamy recital Andrzeja Rybińskiego i jego dziewczyn, bo Andrzej teraz występuje z dziewczynami i proszę Państwa, będzie wtedy można i kupić płyty Andrzeja Rybińskiego i będzie można również uzyskać jego autograf. Ale proszę Państwa, w naszym jury zasiadają równie znakomici jurorzy, między innymi pani profesor Marzena Osiewicz, wykładowca studium piosenkarskiego w Poznaniu. W jury zasiada Błażej Drab. Jest to młody muzyk, piosenkarz, człowiek, który śpiewał u Józefowicza, obecnie wylądował w Pile, tam pracuje, ale zawodowo zajmuje się również piosenkarstwem. Błażej Drab. W jury zasiada również dziennikarz muzyczny, krytyk pan Jan Japas-Szumański. Dojedzie również do jury pani Marzena Paszkowska. Niestety jest na, jest na koncercie i kilka minut się spóźni, ale będzie razem z nami. Zatem, proszę Państwa, pan starosta, pani burmistrz otworzyli festiwal, a ja teraz poproszę Ewę i Tomka, a, aby poprowadzili część konkursową.
Dziękujemy bardzo.
W takim razie dziękuję wykonawcom i ruszamy. Mamy o co walczyć, proszę Państwa. Nagrody, które ufundował em, dzięki swojej wielkiej, e, wielkiemu sercu pan dyrektor Pająk, są naprawdę warte wielkiego waszego wysiłku. To, co jutro będzie tu wręczane, tego nie ma naprawdę na żadnym festiwalu w Polsce. Dziękuję bardzo. Tomek, Ewa.